Podcast wydawnictwa literackiego. Mamy rok 1921. W porewolucyjnej Rosji, rządzonej przez bolszewików, panuje chaos i przerażająca klęska głodu. Postawiony pod ścianą Lenin zwraca się o pomoc do znienawidzonego wroga, czyli kapitalistycznego Zachodu. W Ameryce debatuje się pomagać czy nie, bo to nieprosty wybór, ale ostatecznie do sowieckiej Rosji jedzie grupa młodych Amerykanów, i widzi tam przerażające rzeczy. Zupełnie zapomniana i niesamowita historia o tym, co się wtedy zdarzyło, została opisana przez Douglasa Smitha w książce Rosyjska misja. Zapomniana opowieść o tym, jak Amerykanie uratowali Związek Sowiecki przed upadkiem. Książka właśnie została wydana przez wydawnictwo literackie, a my rozpoczynamy 15. odcinek podcastu Zwrotnice Historii. Przed mikrofonem Tomasz Gregorczyk, zapraszam do Seattle, gdzie mieszka Douglas Smith, z którym porozmawiałem o jego książce i tej niezwykłej historii. Muszę Ci coś pokazać. Nie wiem, czy widzisz dokładnie, ale to polskie wydanie Twojej książki. Okładka wygląda tak samo jak oryginał. Podoba mi się. Przeczytałem tę książkę, więc... Jej tytuł zupełnie mnie nie dziwi. Jednak ktoś, kto bierze Twoją pracę do ręki po raz pierwszy, może uznać tytuł za pewną przesadę. Rosyjska misja, zapomniana opowieść o tym, jak Amerykanie uratowali Związek Sowiecki przed upadkiem. To mocna teza. Załóżmy, że ta historia potoczyła się inaczej. W Rosji wybucha Wielka Klęska Głodu, Lenin prosi o pomoc kraje Zachodu, ale one pozostają głuche na te apele. Co by się wtedy stało? Komunistyczna Rosja wtedy jeszcze nawet nie Związek Radziecki naprawdę by upadła. That's an excellent question, and obviously it's a question that I wrestled with uh when I was writing the book and researching and everything, and um I am of the opinion. To doskonałe pytanie, z którym sam zmagałem się podczas pracy nad książką. Stoję na stanowisku, i pewnie nie wszyscy historycy się ze mną zgodzą, a już na pewno nie ci rosyjscy, że istniało bardzo duże prawdopodobieństwo, że sowieckie państwo by upadło. And what leads me to that conclusion basically nie dwie rzeczy. Jeśli look at what is happening.

Zobaczmy co działo się w Rosji latem 1921, a nawet 22 roku. Trwają masowe zamieszki. Pojawiają się dosłownie armie chłopskie złożone z dziesiątków tysięcy ludzi. To masy, które wyrzekły się czerwonej sprawy bolszewickiego rządu i znalazły się w stanie aktywnej wojny z państwem sowieckim. To były poważne sprawy, o których dziś rzadko się przypomina. W dalszym ciągu trwała więc wojna domowa, ale nie były to już starcia białych z czerwonymi, czyli Wojsk wiernych Carowi różnych frakcji monarchistów czy socjalistów kontra Armia Czerwona. Nie, wtedy były to już wielkie armie chłopskie prowadzone przez takich ludzi jak Aleksandr Antonow. Stanowiły one realne zagrożenie dla władzy sowieckiej poza największymi miastami. Kiedy czyta się raporty słane przez bolszewickich urzędników i przedstawicieli Czeka na prowincji do Moskwy, widać, że ci ludzie byli przerażeni, pisali do centrali wprost, tracimy kontrolę w terenie. Soviet government outside the major cities you know if you read the reports back to moscow from uh, soviet officials in the provinces from Cheka officials in the provinces they're terrified and they're mm -hmm. writing back to moscow saying we are losing control so that's the that's one element a second element that i think um needs to be remembered is for lenin to have Po drugie, trzeba pamiętać o jednym, dla Lenina zgoda na to, żeby Herbert Hoover, jeden z najsłynniejszych w świecie antykomunistów, kapitalista, z krwi i kości i rzutki biznesmen, przyjechał do Rosji i wraz ze swymi ludźmi zbudował ogromną organizację pomocową, było przyznaniem się do olbrzymiej porażki. Oznaczało to, że sowiecki rząd nie potrafi nawet wyżywić własnego narodu. Wpuszczenie swojego najgorszego wroga do kraju było dla Lenina i całej komunistycznej wierchuszki bardzo bolesne. Na no, coś takiego zgodziliby się wyłącznie wtedy, gdyby wiedzieli, że ich władza wisi na włosku, że jeżeli nie otrzymają pomocy z Zachodu, a w szczególności od Amerykanów, cały ten projekt wszechświatowej rewolucji upadnie. If they knew themselves that they were hanging on to power by their fingernails. Mm -hmm. And if they did not get this help, particularly from the Americans, um, that this whole world revolution project could collapse. Mm -hmm. And I think that. Mam wrażenie, że dość łatwo możemy przenosić w czasy, o których mówimy, to, co wiemy, że zdarzyło się później, czyli konflikt zimnowojenny, kiedy ZSRR i USA były zawziętymi wrogami, ale ta historia wydarzyła się na początku lat dwudziestych. Sowiecka Rosja była wtedy młodym tworem. Jakie były relacje między Stanami a Rosją w tamtym czasie? Tak. Yeah. Masz rację. Musimy uważać, aby nie rzutować na lata dwudzieste tego, o czym wiemy, że zdarzyło się w kolejnych dekadach. Byłby to błąd prezentyzmu. Trzeba pamiętać, że kiedy bolszewicy pod wodzą Lenina doszli do władzy w Piotrogrodzie pod koniec 1917 roku, wciąż trwała jeszcze pierwsza wojna światowa, a Rosja walczyła z Niemcami i Austrią u boku swoich sojuszników. Komuniści zdobili władzę z fałszywym przekonaniem, że uda im się wywołać światową rewolucję proletariacką. Wybuchnie ona w Rosji, rozleje się na Austrię, Francję, Anglię i nastanie nowa era w dziejach świata. Jak to przewidział Karol Marx, przynajmniej według bolszewików. Jak wiemy, tak się nie stało. No cóż, pomyśleli wtedy, musimy stworzyć system komunistyczny tu, na miejscu, bo na rewolucję wszechświatową trzeba jeszcze poczekać. W tamtym momencie zrobiliby wszystko, żeby tylko utrzymać władzę. Jak można się domyślać, reszta świata podchodziła do nowego rządu w Rosji, nowego systemu, dość podejrzliwie. W końcu bolszewicy doszli do władzy, z jasnym planem, byli wrogami istniejących struktur politycznych, ekonomicznych i społecznych. Wielu światowych przywódców stało na stanowisku: do diabła z bolszewikami, nie pomożemy im, to wróg. To była naprawdę niecodzienna sytuacja. Rząd, który jeszcze kilka Kilka lat temu doszedł do władzy jako zadeklarowany wróg Zachodu, teraz błaga Zachód o pomoc w przetrwaniu. I bardzo łatwo było wtedy powiedzieć chrzańcie się, że tak powiem, z braku lepszego określenia. Naważyliście to piwo, to teraz go wypijcie. Yeah. Stany Zjednoczone nie utrzymywały nawet oficjalnych stosunków dyplomatycznych z Rosją i nie uznawały sowieckiego rządu. Mimo to, Hoover jako sekretarz handlu był w stanie powiedzieć: Nie, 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 nie obchodzi mnie to, jaki to jest rząd, który jest okropny, ale tu chodzi o życie milionów niewinnych ludzi. Oni cierpią, a jeżeli mamy możliwości, aby im pomóc, powinniśmy to zrobić. W twojej książce wyczuwa się to napięcie między dwoma wymiarami tego dylematu, między etycznym nakazem pomocy i uchronienia innych od śmierci a świadomością, że pomaga się przez to politycznemu wrogowi. And you know some people uh, reacted to my book more conservative readers and said you know Hoover was a fool. Zgadza się. Dlatego bardziej konserwatywni czytelnicy mojej książki zareagowali na nią słowami, że Hoover był głupcem. Powinien był pozwolić ludziom głodować, co zdusiłoby sowiecki eksperyment w zarodku, nie byłoby więc Stalina itd. itd. Nie podpisuję się pod tym sposobem myślenia. Hoover był złożoną postacią. Myślę, że czytelnicy mojej książki nie odniosą wrażenia, że robię z niego świętego. Nie był nim. W bardzo wielu aspektach. Wystarczy popatrzeć na to, co zrobił później jako prezydent USA i to, co zrobił, żeby dostać się do Białego Domu. Był na przykład rasistą. Reprezentował typową dla swoich czasów postawę białej wyższości, ale jednocześnie bardzo poważnie traktował nakazy swojego wyznania. Był kwakrem i naprawdę wierzył, że należy pomagać ludziom w potrzebie. Zrobił tak w Belgii podczas I wojny światowej, zrobił w całej Europie tuż po zakończeniu wojny, i nagle trafia do niego apel Maksyma Gorkiego do wszystkich ludzi dobrej woli, aby uratować głodujących w Rosji. Jesteśmy bogatym krajem. Myśli wtedy Hoover. Z łatwością znajdziemy pieniądze i środki na to, żeby im pomóc. I nie będzie to z naszej strony żadne poświęcenie. A jeżeli możesz komuś pomóc w potrzebie, powinieneś to zrobić. Dlatego była to moim zdaniem jedna z najbardziej niezwykłych akcji humanitarnych XX wieku. Smutne, że została zapomniana. So, the Ameryka. Czyli tak, Ameryka, w szczególności Hoover i jego organizacja, nie powiedzieli, szancie się, młodzi Amerykanie pojechali do Rosji i zobaczyli tam rzeczy, których nie widzieli nawet ci z nich, którzy walczyli w okopach we Francji. W książce Rosyjska misja najbardziej szokujące fragmenty dotyczą prawdopodobnie przypadków kanibalizmu, ale najmocniej uzmysławiają skalę tamtej tragedii właśnie opisy reakcji tych,

Tak, to robi wrażenie. Nie wiedziałem o tym, kiedy zacząłem pracować nad tą książką i odebrałem to podobnie do ciebie. To byli w większości młodzi Amerykanie, około 300. Wielu z nich było weteranami pierwszej wojny. Widzieli horror okopów i walk na froncie zachodnim. Pojechali na wschód w przeświadczeniu, że są twardzielami i nie mogli sobie poradzić z tym, co tam zastali. Stres, jakiego doświadczyli, był obezwładniający. Niektórzy przeszli tak gwałtowne załamania, doznali takich traum, że trzeba było ich odesłać z Rosji do krajów Europy Zachodniej, żeby mogli się pozbierać. Nikt nie był przygotowany na taki poziom okropności, przemocy i głodu, jaki tam zastali. Głód zmuszał ludzi do robienia prawdziwych potworności. that they experienced when they got there and not not only that but what then hunger leads people to do um, you mentioned the cases of cannibalism i struggled writing this book about you know how far do i go in describing Some of the that Wspomniałeś o kanibalizmie. Pracując nad tą książką, zmagałem się z pewnym problemem. Jak daleko mogę się posunąć w opisywaniu tych najstraszniejszych rzeczy, które tam się wtedy wydarzyły? Nie chciałem, żeby książka zmieniła się w jakąś krzykliwą pornografię przemocy. Archiwa American Relief Administration mieszczą się w instytucie Hoovera na Uniwersytecie Stamforda w Kalifornii. Są tam setki, setki fotografii. Zdecydowałem, że wielu z nich po prostu nie mogę umieścić w książce, bo są zbyt drastyczne. A jak wiesz, ostatecznie w książce znalazły się zdjęcia mocno szokujące, ale to, co widziałem w archiwach, przekraczało wszelkie granice. Amerykanie, którzy pojechali wtedy do Rosji, widzieli to na własne oczy, nie spodziewając się tego. I większość z nich była w stanie pracować w tych warunkach tylko przez pewien czas. Potem albo odchodzili i wracali do Stanów, albo potrzebowali dłuższej przerwy w Berlinie czy Paryżu. Poziomu zniszczeń Rosji w początkach lat 20. nikt Dzisiaj, chyba, włącznie z wieloma historykami, nie jest w stanie sobie wyobrazić. Rozumiem, że pisanie o okropnościach nie jest proste, jednak z jakichś powodów interesuje nas dramat, przyciągają tragedię. W tym sensie opowiadanie o nich jest nieco. Łatwiejsze niż pisanie o rzeczach pozytywnych. Te ostatnie nie są zbyt spektakularne, są trochę nudne i zwyczajne i po prostu się dzieją. Tyle, że w tym przypadku pomoc dla milionów ludzi, znajdujących się o krok od śmierci głodowej, była spektakularna i na pewno nie działa się sama. Wymagała gigantycznego wysiłku. Opis tej walki jest w Twojej książce wciągający i równie ciekawy. Podajesz liczby, owszem, ale nie tylko.

ale lubię pisać książki dla szerszej publiczności, takie, które przeczyta moja żona, dzieci, mama i przyjaciele, którzy nie mają doktoratów z historii. Kluczem są tu indywidualne historie. Jeśli tylko podałbym fakty i liczby o klęsce głodu, byłoby to abstrakcyjne i niezbyt poruszające. Skoncentrowałem więc narrację wokół kilku postaci, które zostawiły po sobie listy lub pamiętniki So that was one aspekt that important for me. But I also wanted to show sort of the complexity know, po drugie, chciałem też pokazać złożoność tej historii. Z naszej perspektywy podjęcie tego wysiłku i decyzja o pomocy humanitarnej może wydać się oczywistą. To taki no brainer, ale wtedy towarzyszyła temu szeroka debata. W książce chciałem podkreślić, że wielu ludzi w Stanach Zjednoczonych opowiadało się przeciwko pomocy dla Rosji. To oni stworzyli te problemy i tylko oni powinni je rozwiązać, mówili. Albo sami mamy mnóstwo problemów tutaj w Ameryce. Dlaczego mamy jechać przez pół świata, żeby rozwiązywać problemy kogoś innego? to rezonuje z tym co dzieje się dzisiaj. Zawsze ludzie mówią to samo. Dlaczego mamy przejmować się czymś co dzieje się w jakimś odległym zakątku świata, skoro mamy własne sprawy? Przykład Huwera i jego organizacji pokazuje, że te argumenty nie są niczym nowym. Jeśli tylko masz moc, sprawczość, możesz zająć się zarówno problemami u siebie, jak i w tych odległych zakątkach. Wszystko da się zrobić. Mam nadzieję, że może to być wskazówką dla nas samych. Popatrzmy na to, co dzieje się teraz na Ukrainie. Wielu Amerykanów mówi Ukraina jest daleko, to sprawy między nią a Rosją, mamy własne problemy itd. itd. Ja jestem zdania, że powinniśmy w pełni zaangażować się w pomoc Ukrainie i że jesteśmy w stanie zrobić to jednocześnie, zajmując się wyzwaniami we własnym kraju. Et cetera, et cetera, et cetera. I'm of the opinion that um, uh, we need to be fully engaged in supporting Ukraine, and uh, we can do that at the same time that we try to address the very real problems we have in this country. Do tej głównej opowieści dołączona jest jakby opowieść dodatkowa o tym, jak wymazywano te historie z ludzkiej pamięci. Dlaczego i w jaki sposób zrobiono to w Rosji i Związku Radzieckim, tego w Polsce nie trzeba raczej tłumaczyć. Nie musimy wyjaśnić, wiemy, jak to działa. Ale wytłumacz mi, proszę, dlaczego zupełnie zapomniano o tym w Stanach Zjednoczonych? I don't know if I understand it. Why was it so forgotten? Because it was forgotten in the States as well. Well, I think, you know, why was this story forgotten in the United States? I think there's a couple of factors there. One of the main things to remember is that. Złożyło się na to kilka czynników. Przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że zanim Herbert Hoover został prezydentem, był znany na świecie głównie z udzielania pomocy humanitarnej. Miał bardzo pozytywną i mocną reputację i to właśnie ten wizerunek, zbudowany na tym, co udało mu się osiągnąć w Europie i w Rosji, pomógł mu wygrać wybory prezydenckie w 1928 roku. Rok później załamuje się giełda Wall Street i zaczyna się wielki kryzys. Hoover nie był w stanie nawet pojąć tego, jak zła stała się sytuacja w kraju. Nie umiał spożytkować państwowych zasobów na to, żeby ulżyć Amerykanom w cierpieniach. Jego nazwisko stało się synonimem wielkiego kryzysu i biedy. Ludzie mieszkali wtedy w szałasach lub wprost na ulicach. Takie obozowiska zyskały miano Hoovervilles. people living in shacks and living on the streets and in in little tent cities around America and these were called hoovervilles what a problem. Uh, history. exactly and you know he had a To prawda. Słabością Hoovera było to, że potrafił zrozumieć biedę w Rosji i innych krajach, zakasać rękawy i ruszyć z pomocą, a jednocześnie nie potrafił zrozumieć, jak ktoś może być biedny w takim kraju jak Ameryka. Naprawdę nie umiał tego rozgryźć. To jest więc jeden z powodów zapomnienia o rosyjskiej misji. Reputacja Hoovera po prezydenturze była po prostu zdruzgotana. A później nastała zimna wojna. Amerykanie niespecjalnie chcieli, żeby przypominać im, że kiedyś ściśle współpracowali z radzieckim rządem i pomagali Rosji. Byliśmy zaciekłymi wrogami i nikt nie chciał pamiętać o tamtej historii. Jest jeszcze powód trzeci. Otóż większość Amerykanów nie pamięta nawet, kto był prezydentem 5 lat temu, a co dopiero o tym, co zdarzyło się w 1921 roku. Może jestem nieco surowy dla swoich rodaków? Ale myślę, że większość z nich nie bardzo rozumie historię. Ostatnie pytanie. Kiedy odkryłeś, że ta historia jest na tyle ciekawa, że jest czymś więcej niż temat na artykuł? Tak, mogę powiedzieć dokładnie, gdzie ta historia zaczęła się Jestem w stanie pokazać dokładny moment, kiedy to nastąpiło. Wcześniej napisałem książkę o zniszczeniu rosyjskiej arystokracji po rewolucji 1917 roku, pod tytułem Skazani, jeśli dobrze go wymawiam. Zbierając materiały, trafiłem do archiwów w Moskwie i czytałem m.in. Listy byłej księżniczki. Pisała z domu w mieście do rodziny, która uciekła na prowincję. Jestem w Moskwie i, nie uwierzycie, Przyjechała tu grupa Amerykanów. Są młodzi, zabawni, mają pieniądze, mają jedzenie i organizują tu coś w rodzaju akcji humanitarnej. Potrzebują jednak tłumaczy. Wielu byłych arystokratów odebrało świetne wykształcenie i dobrze mówili zachodnimi językami. Dostawali więc te prace w charakterze tłumaczy. Ciężniczka sama pracowała dla Amerykanów, którzy płacili jej przede wszystkim jedzeniem, które ona wysyłała do rodziny do domu. Amerykanie dysponowali automobilami, kadiakami. I Fordami jeździli, urządzali przyjęcia, zawiązywały się romanse. Jak to możliwe, że nigdy o tym nie słyszałem? Zacząłem więc czytać, a im więcej czytałem, tym bardziej byłem przekonany, że to dobra historia do opowiedzenia. To jest naprawdę I to do Z Douglasem Smithem rozmawialiśmy o książce Rosyjska Misja zapomniana opowieść o tym, jak Amerykanie uratowali Związek Sowiecki przed upadkiem, która ukazała się właśnie nakładem wydawnictwa literackiego. Link do książki znajdą Państwo w opisie podcastu, a ja, jak zawsze, zapraszam i zachęcam do komentowania, subskrybowania, polubień i do słuchania naszego podcastu Zwrotnice Historii w przyszłości. I to niedługie, już wkrótce ukaże się książka Jagielonowie, Złoto i Rdza, Sławomira Leśniewskiego, z autorem będziemy rozmawiać. Pewnie nieraz. Tomasz Gregorczyk, do usłyszenia.